Kraków, ulica Koziutelskiego jeden, klatka jeden. Licencja po modernizacji przez Ollifta. Niestety z falownikiem. Taki widok z tego bloku. Ulica Wielicka, bloki przy ulicy Polonijnej, bloki przy ulicy Gersona, kościół przy Wlotowej. Niestety przejście jest zamknięte. Bardzo ładna kabina, ale niestety falownik jest. Nowe sterowanie i silnik od Ollifta. Klimatyczna żarówka bez klosza.
Jest falownik. Koziutelskiego jeden. Licencja po modernizacji przez OLLIFT. Kozietulskiego jeden, klatka druga. I mamy tu taką samą licencję po modernizacji przez OLLIFTA. I tu mamy przedział otwarty. Identyczna sklejka. Również jest z falownikiem oczywiście. Modernizacja OLLIFT. Tu już mamy inne oświetlenie. Przedział meblowy otwarty. Bardzo ładny odcień sklejki w kabinie, ciemny. I na kontrast jasny. Drzwi od przedziału jasne. Cichy rygiel, nawet nie słychać. Nawet nie słychać, że drzwi zostały odryglowane. Tu przejścia nie ma, więc suche prowadnice. Siądę sobie na pierwszym. Wszystkie te licencje są tak samo zmodernizowane na Prokocimiu nowym. Jest falownik.